Jak poruszać się po aplikacji giełdy BitBay na swoim telefonie? Cześć wszystkim, Paweł z tej strony, witajcie w kolejnym już moim wideo na moim kanale. Dzisiaj powiemy sobie o tym, w jaki sposób poruszać się po aplikacji giełdy BitBay, jeśli oczywiście mamy tam konto, chcemy sobie tam kupować różne kryptowaluty, ale na pewno na samym początku pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli jesteście nowymi osobami na tym kanale, kliknięcia dzwoneczka, wtedy zawsze będziecie na bieżąco z tym, co wrzucam tak naprawdę na mój kanał, a wszystko u mnie opiera się tak naprawdę o tematyce, na tematyce właściwie kryptowalut. Ok, także nie tracąc czasu, ja odpalam sobie swój telefon i pokażę Wam, w jaki sposób po pierwsze pobrać sobie tą aplikację, jak się poruszać, jak ją po prostu synchronizować ze swoim kontem BitBay. A więc w zależności od telefonu, jaki posiadamy, wchodzimy sobie albo na sklep Google, albo na AppStore, pobieramy sobie aplikację. Ja już to zrobiłem wcześniej, więc mi pozostało tak naprawdę tylko otworzenie tej aplikacji. Ok, i w zależności od tego, czy już macie konto na giełdzie, czy jeszcze nie macie, albo się rejestrujecie, albo się logujecie. I w moim przypadku będzie to logowanie, także pokażę Wam cały ten proces, w jaki sposób się tutaj zalogować, synchronizować sobie z tą aplikację e, ze swoją giełdą. Robię to po raz pierwszy, także mam nadzieję, że wszystko przejdzie tak jak trzeba. Klikamy, mam już konto, jestem zalogowany i tutaj mamy informację, żeby wejść sobie po prostu na swoje konto na BitBayu, przejść do zakładki powiązane aplikacje, ja to robię teraz. Powiązane aplikacje. Ok, i po przejściu do tej zakładki mamy kliknąć jestem w menu, zeskanuj kod Q R, więc wchodzimy połącz z nowym urządzeniem. Mam pobrany, generuję kod, oczywiście ja go będę musiał zasłonić dla Was, żebyście go nie widzieli, broń Boże, nie pokazujcie go nikomu, bo wtedy ktoś będzie się mógł zalogować po prostu na Wasze konto. Wpisuję kod autoryzacji, zatwierdzam i otrzymałem kod Q R, który muszę skopiować, zeskanować tutaj z poziomu swojego telefonu. Tego procesu już Wam nie pokażę, no bo tak jak mówię, jeżeli straciłbym taki kod Q R, pewnie straciłbym też dostęp do swojego konta, e, bo ktoś mógłby się, mógłby się na niego włamać, więc ja to wszystko zasłaniam, musicie to sami tak naprawdę zrobić. Ok, i wydaje się, że wszystko przeszło. Wystarczyło zeskanować Q R kod, wpisać sobie swój PIN do portfela, za pomocą którego będziecie się logować, czyli jak w przypadku różnych aplikacji. No i jesteśmy już finalnie na, e, tak naprawdę na naszym koncie, tylko z poziomu aplikacji. Teraz nie musicie się logować tak jak ja to robiłem kiedyś, nie musicie się logować e, przez stronę, wpisywać różne rzeczy, tylko po prostu wchodzicie za pomocą aplikacji e, na swoje konto, co jest według mnie mega udogodnieniem, bo nie muszę tracić czasu na to, zanim mi się strona załaduje i tym podobne. Wszystko będę miał z poziomu aplikacji, także pierwszy raz z Wami ją obserwuję, patrzę, co się tutaj tak naprawdę dzieje, czy jest intuicyjna dla, dla mnie, dla Was, czy będzie, więc zaraz sobie sprawdzimy. Z ciekawości wejdziemy sobie na walutę Bitcoin. Bardzo fajnie, bardzo szybko się ładuje. Możemy sobie oczywiście kupować, sprzedawać. Spróbujmy kup. Gdybyśmy wpisali ilość, pewnie trzeba wpisać ilość Bitcoin, więc na przykład jedna dziesiąta, więc mamy pokazane też, Ile wydamy, klikamy zlecenie kup i zostaje kupione. Możemy sobie tak samo sprzedać, więc jedna dziesiąta również jest tak samo. Widzimy, jakie są ceny maksymalne, minimalne, e, jakie są ostatnie chyba transakcje, tak? No, można sobie to tak naprawdę przejrzeć. Ja to robię z wami, żeby pokazać wam e, przy mnie, w jaki sposób można to sobie śledzić. To w przypadku wszystkich kryptowalut będzie dokładnie tak samo wyglądało, czyli tak samo kupno, sprzedaż tutaj w przypadku Ethereum. E, powyżej macie też zakładki, w jakiej walucie chcecie sobie kupić. Można sobie tutaj bardzo szybko zmienić na euro, na dolary, na funty, e, U S D C, no i z powrotem, e, a nie, i na bitka. I za pomocą bitka sobie kupić jakieś inne kryptowaluty. Także w zależności od tego, jaką macie kryptowalutę, czy po prostu walutę, możecie sobie kupować te e, kryptowaluty. Tutaj, co jest, uwierzcie mi, mega udogodnieniem, bo zalogowanie się na telefonie na tą stronę, czy w ogóle na jaką innąkolwiek giełdę, zajmuje sporo czasu i czasami tak ciężko jest, jakby trzeba czekać, żeby gdzieś tam to wszystko się zalogowało, załadowało, a tutaj tak naprawdę za, przy, za pomocą jednego wejścia w jedną aplikację, zalogowania się za pomocą odcisku palca, czy też szybkiego czterocyfrowego pinu, możecie bardzo szybko sobie kupić kryptowalutę, czy ją też bardzo szybko sprzedać, nie musząc się nigdzie logować. Przejdźmy sobie dalej w inne zakładki. Poniżej mamy giełda, czyli to, co już widzieliśmy, widzimy gdzieś tam mniejsze wykresy. Tutaj mamy oferty, jakie są złożone, jakie mamy salda, czyli to, ile posiadamy danej kryptowaluty. I tutaj w tej zakładce możecie sobie sprawdzić swoją historię transakcji, tym podobne. Ja to oczywiście muszę dla Was zasłonić, żeby nikt tego nie widział. Są to jakby prywatne Wasze rzeczy i również moje. Jak klikniecie sobie tutaj w górze trzy kropeczki, to możecie sobie wpłacić, wypłacić, z tym, że trzeba się po prostu zalogować do BitBay, bo jak klikniecie sobie wypłaty, to na tej stronie pokaże Wam się strona do logowania. Ja już się wcześniej zalogowałem, więc od razu przeskoczyło mi na moje konto i tutaj po prostu z poziomu wypłaty mogę sobie wypłacić środki w dowolne miejsce, gdzie tak naprawdę chcę. Mam nadzieję, że, albo tak naprawdę myślę, byłoby mega dużym ułatwieniem, jeśli ktoś ogląda to wideo, kto ma na to wpływ. Uważam, że mega ułatwienie byłoby, gdybyśmy za pomocą tutaj tych trzech kropek mogli z poziomu również tej aplikacji wygenerować sobie klucz publiczny, czy też Q R kod, żeby po prostu nie trzeba się było nigdzie logować, tylko mógłbym zrobić wszystko z poziomu aplikacji. Myślę, że jest to do zrobienia, a będzie to naprawdę mega ułatwienie, ale tak czy siak, bardzo fajnie, że i tak mogę sobie wejść od razu na, na moją giełdę, gdybym chciał na przykład zlecić bardzo szybką transakcję kupna sprzedaży, a nie miałbym czasu na logowanie się gdzieś na stronę. Ok, tutaj macie w ostatniej zakładce konto, różne aktualności, powiadomienia, zakładkę ustawienia oczywiście z wszystkimi rzeczami, które są potrzebne, z zabezpieczeniem konta, z wyrejestrowaniem urządzenia, jeśli na przykład nie chcecie już mieć tej aplikacji na tym urządzeniu, bo być może komuś przekazujecie telefon, i nie chcecie, żeby ta osoba miała po prostu dostęp do tej aplikacji. No i też oczywiście wylogowania, pomoc i tym podobne. Myślę, że w takie zakładki już nie będę wchodził. Najważniejsze chyba te wszystkie, które Wam tutaj pokazałem. Także myślę, że aplikacja bardzo prosta, bardzo intuicyjna, myślę mega pomocna. Załóżmy, jesteście, nie wiem, idziecie gdzieś na imprezę i chcecie bardzo szybko sprzedać swoją kryptowalutę, ale niekoniecznie ją od razu wypłacić, więc po prostu wchodzicie szybko na aplikację przed wejściem na, na przykład w jakieś miejsce, klikacie sprzedaj i tyle, a wypłacicie sobie na przykład jak wrócicie do domu. Także myślę, że bardzo fajnie, bardzo szybko i sprawnie. Także mam nadzieję, że pokazałem Wam, w jaki sposób sobie pobrać, otworzyć, synchronizować też tą aplikację z, ze swoim kontem na BitBayu, na giełdzie BitBay. No ale też zapomniałem Wam powiedzieć, że jeśli tak naprawdę nie macie konta na giełdzie BitBay, to warto sobie założyć, warto sobie tam kupować kryptowaluty, bo jest to nasza polska giełda kryptowalut, na której ja osobiście również kupuję swoje kryptowaluty. Link oczywiście do tej giełdy, do założenia sobie konta macie w opisie wideo, żebyście nie musieli gdzieś szukać po internecie, czy wpisywać różne frazy, albo wejść w nieodpowiednią stronę, bo pamiętajcie też o tym, że powstają różne tak zwane phishingowe strony, więc wystarczy, że tam jest zmieniona w takim adresie internetowym jedna literka i wchodzicie po prostu na stronę, która może zhakować wasze dane, bo je po prostu udostępnicie i ktoś może wam się wtedy finalnie włamać na to konto, więc bezpiecznie jest po prostu wejść z linku, który jest w opisie tego wideo i za pomocą niego się zarejestrować, założyć sobie konto, zweryfikować, no a później sobie tak naprawdę pobrać tą aplikację. Ok, także tyle w tym wideo. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji tego kanału, kliknięcia łapki w górę, no i też wcześniej kliknięcia dzwoneczka, wtedy na pewno będziecie na bieżąco, bo będziecie otrzymywać powiadomienia z tego kanału, a myślę, kanał mega edukacyjny, jeśli chodzi o kryptowaluty. Kto jeszcze nie widział, to przejrzyjcie sobie pozostałe filmiki. Trzymajcie się i do zobaczenia.